To były piękne dni, po prostu piękne dni. Wtedy uczyłeś mnie.
Pierwsza niedziela u Hoffmana w nowym roku, a na scenie Gminnego Domu Kultury z Biblioteką w Ksawerowie wielka gwiazda, ikona polskiej piosenki Halina Kunicka. Był to koncert pełen wspomnień i nostalgii. Usłyszeliśmy wielkie hity, które bawiły i bawią kolejne pokolenia już od lat. Mieliśmy także okazję usłyszeć wiele intrygujących historii z życia naszej bohaterki. Rozmowę z gwiazdą poprowadził pan Leszek Bonar z łódzkiego oddziału Telewizji Polskiej. W koncercie uczestniczyli wójt gminy Ksawerów Adam Topolski, przedstawiciele Rady Gminy oraz oczywiście nasi wspaniali mieszkańcy, którzy uhonorowali panią Halinę gromkimi brawami. Gwiazda dostała też w prezencie książkę o dziejach naszej gminy. Miejmy nadzieję, że tak jak pani Halina Kunicka zostawiła nam po spotkaniu cząstkę ciepła i magii płynącej ze swoich piosenek oraz osoby, tak Ksawerów będzie równie ciepło przez nią wspominany i kto wie, może jeszcze kiedyś do nas zajrzy.